Żarłok i Skóra
I Mando.
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Zapraszamy.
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 Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry, i jest ze mną dzisiaj Hubert Rakowicz. Cześć.
Hej!
Postanowiliśmy porozmawiać o serialu Księga Boby Fetta. Zgodnie z tym, co opowiadaliśmy w ostatnim odcinku o komiksach. Szczególnie, że z naszej perspektywy za 3 dni rusza nowy sezon Mandalorianina. Będziemy oglądać?
Tak, i najgłupsze w księdze Boby Fetta było to, że tam był kawałek tego trzeciego sezonu Mandalorianina.
No właśnie, no nie był to kawałek trzeciego sezonu, ale można powiedzieć, że to jest taki 2,5 sezonu, nie? No i jeżeli ktoś by chciał sięgnąć po trzeci sezon Mandalorianina, to postanowiliśmy opowiedzieć, czy warto po księgę Boby Fetta sięgnąć. No i przejdziemy przez kilka ważnych tematów, jeżeli chodzi o ten serial. I powiedz mi, Hubert, pierwszy temat. Zaczyna się to wszystko oczywiście od tego, że dowiadujemy się, jak Boba Fett uciekł z jamy Sarlaka. Czy tobie się to podobało?
No tak średnio, nie wyglądało to fajnie.
A czemu nie wyglądało to fajnie?
No a po prostu nie.
Ale że co, że było straszne, czy obleśne, czy co?
Nie, obleśna.
Obleśne.
Fuj.
W tych flakach, tak, jak był?
No.
I musiał uciekać. No dobrze. I to jest taki
Dziwne było to, jak tam był szturmowiec.
szturmowiec, no bo Sarlak go trawił.
No tak.
No tak. A powiedz mi, bo to jest serial, który pokazuje nam dużo różnych motywów z przeszłości i jedną z takich ważniejszych retrospekcji w pierwszych odcinkach jest cała historia, jak my się dowiadujemy, jak Boba Fett uciekł z jamy Sarlaka i został pojmany przez ludzi pustyni i później z nimi funkcjonował. Jak ci się podobała ta historia?
Bardzo fajnie. Najlepszy był chyba napad na pociąg.
Napad na pociąg, tak?
Tak jak z ludźmi pustyni zaatakowali pociąg, który non-stop atakował ludzi pustyni i oni go wtedy zniszczyli.
Fajnie. A dlaczego ci się to podobało? Bo fajna akcja była, tak?
No tak.
I co? I to już było taki moment, gdzie Boba Fett zdobył szacunek ludzi pustyni, tak?
No tak, i wtedy mu zrobili szaty, nauczyli ich król ludzi pustyni nauczył go, jak się ma bić.
Tak, tak. Zrobił swój własny kij na koniec, taki jak używałem ludzie pustyni.
No tak. Tak. Stój, dali mu strzelbę.
No, dokładnie. Czyli można powiedzieć, że Boba Fett stał się takim honorowym człowiekiem pustyni, tak?
No tak, honorowy, bo no jakby Ja się zawsze zastanawiałem, czym są ludzie pustyni, bo to nie są prawdziwi ludzie, ale to oni gadają po takim języku jakby, że ich w ogóle nie rozumie nikt, bo jakby oni gadali po angielskim, francuskim, hiszpańskim i portugalskim pomieszanym w jedno.
Mhm. Pomieszanym w jedno i noszą te takie ala bandaże i nie widać ich twarzy, nie? Nie wiadomo, jak oni wyglądają.
No tak, no tak.
No dobra, i to są takie podstawowe retrospekcje, ale ta główna historia się zaczyna w momencie, kiedy Boba Fett przejmuje tron Jabby i razem wespół z Fennec Shand próbuje przejąć władzę po Jabbie. I powiedz mi, jak tutaj ta historia ci się podobała, no bo tutaj jest dużo polityki, dużo gadania, dużo układania się z gangami. To było dla ciebie w ogóle interesujące?
Było interesujące, najbardziej interesujące było, jak pod końcówkę bracia Jabby dali mu rankorę w przeprosiny i dali Santana.
To nie byli bracia Jabby, ale tak, to tak.
Kuzyni Jabby.
No i ale jak to się stało, że dali mu małego Rancorna w ramach przeprosin?
Bo jakby wysłali łowcy nagród Czarnego Krystana, żeby zabił Fetta.
A co się stało z tym czarnym Krrsantanem?
Złapali go.
Złapali go. A powiedz mi w ogóle, bo teraz wyciągnąłeś tego czarnego Krrsantana, ty w ogóle znałeś tego Łukiego?
Czarnego Krystana?
Tak, no.
Z komiksów znałem. Bo ja z tych komiksów, co mówiłem wcześniej, już na innym podcaście to znałem.
Znałeś, tak?
No tak, z tych bardziej dla...
I pamiętałeś, że on kiedyś współpracował z Fettem, nie?
No tak, on współpracował i nawet polowali na Luka razem.
No, razem polowali na Luka. Dokładnie. Ale samo takie nawiązanie, że postać z komiksu nagle ci się pojawia w serialu, to było fajne dla ciebie?
Tak.
No to dobrze. I co, i Boba zaczął współpracować z powrotem z Czarnym Krrsantanem, ale też miał Rancora. I co robił z tym Rancorem?
Jeździł na nim.
Jeździł na Rancorze?
No.
No niezła jazda.
A później zaczynał zabijać wroga.
Zabijał wroga, ale to poczekaj, do tego to przejdziemy za chwilę, bo miałeś opowiedzieć, czy cię nie nudziła ta polityka.
No tak. No nie, nie nudziła. Chociaż zależy, bo jak oni gadali z burmistrzem, to to było trochę nudne. I to trochę bardzo.
<laughs> Trochę bardzo, no bo tam był ten pomocnik burmistrza i tam było dużo tej polityki, nie? Walki pomiędzy klanami i tak dalej.
No tak, ale walki pomiędzy klanami były ciekawsze niż ta polityka tego prezydenta,
Tego burmistrza Mos Espy, tak?
No tak, burmistrza Mos Espy, który uciekł później, bo się bał Fetta.
<laughs> No, dokładnie. A powiedz mi, bo trochę tam od początku już w zasadzie się pojawiają walki, musiał sam Fett walczyć i musiała Fennec Shand walczyć. Jak ci się podobało, jak to było pokazywane? Nie miałeś wrażenia, że to jest takie nudne, powolne i nieciekawe?
Nie.
Nie?
Nie, ale pod końcówkę, na początku, zanim się zaczęła ta główna historia, była taki kawałek, skąd Fennec Shand jak przeżyła, bo ją trafiło to.
Mhm.
Co tam było?
Strzał z blastera, tak?
No tak, trafił ją strzał z blastera i Fett ją zabrał do jakiegoś lekarza i miała mechaniczny brzuch tak trochę.
No, czyli to też znowu retrospekcje jeszcze z jej przeszłości.
No.
Ale te walki z Fettem ci się podobały? Bo ja to miałem wrażenie, że to jest takie wszystko wolne, że ten Fett już jest takim starym dziadem.
No tak, bo Fett na początku jak walczyli z tymi, co mieli zapolować na niego, czyli płatni zabójcy, co Fett ledwo co pokonał czterech, ledwo co pokonał czterech i już go plecy bolały. Ale najśmieszniejsze było to, jak pod końcówkę złapali jednego i wsadzili go do pustej jamy Rancorna i jak otwierała się ta brama, to on się tak proszę, proszę i powiedział od kogo, od kogo.
Tak, zdradził wszystkie sekrety, tak?
No tak.
Czyli co, to Fennec Shand musiała cały czas Fetta ratować, tak? Z opresji?
Tak, ale nie tylko, bo na końcu też zabił tego innego łowcy nagród, z którym kiedyś współpracował.
Ale to poczekaj, to do tego zaraz jeszcze dojdziemy.
No tak.
A jeszcze jak tam w toku wydarzeń, jak Fett zaczął kombinować koalicję, to tam jeszcze taki ten gang tych takich ludzio androidów, pamiętasz, co mieli różne modyfikacje na takich skuterach, mu pomagali, jeździli na takich skuterach.
No. No tak.
I co, podobała ci się ta ekipa?
No tak w połowie nie, ale
A dlaczego tak, a dlaczego nie?
nie dlatego, że oni byli tacy dziwni.
Tacy dziwni byli.
No tak.
Spoko. No ale to zaczęliśmy od tego, że trzeba chyba raczej obejrzeć przynajmniej kawałek Księgi Boby Fetta pod kątem trzeciego sezonu Mandalorianina i powiedz mi, oglądaliśmy, oglądaliśmy ten serial i nagle ni z tego, ni z owego w odcinku chyba piątym jest cały odcinek z Mandalorianinem. Ciebie to zdziwiło, że nagle jest taki odcinek w Księdze Boby Fetta, gdzie w ogóle Fetta nie ma?
Tak, bo to jest trochę mega dziwne, że na przykład Bo jakby ten kawałek z Fetta powinien być przeniesiony do Mandalorianina i tylko te walki na końcu Fetta i gdzie przyleciał do Mandalorianin, to powinny być tylko.
A ten odcinek z Mandalorianinem ci się podobał?
Tak, najśmieszniejsze było to, jak Mando na początku zabił tego gościa i tam ci wszyscy, jak wyszedł, to się na niego gapili, a on powiedział, co się tak na mnie gapicie, bierzcie jego hajs.
<laughs> Tak, dokładnie tak było.
I oni się rzucili.
No ale tego Mandalorianina nam wprowadzili, dlatego był jeden odcinek o Mando, a co on tak naprawdę chciał ten Mando zrobić? Czy dlaczego on się w ogóle jakby tam pojawił w tym serialu, co?
Chciał pójść do Grogu, na którego my mówimy Baby Yoda.
Nie no, wszyscy mówią na niego Baby Yoda.
No tak, ale prawidłowo się nazywa Grogu, który teraz trenuje, ale go nie przypuścili do Grogu, bo by jeszcze mocniej tęsknił, ale Mandalorian, koleżanka Mandalorianina, inna Mandalorianinka, no, to ona mu zrobiła taką sukienkę dla tego Grogu.
Mandalorianka, no. Taką kolczugę, tak?
No tak.
No i co? I był ten odcinek, kiedy Mando poleciał się spotkać z Luke'em Skywalkerem i z żabą Grogu. I jak ci się ten odcinek podobał? Nie wyglądał ci Luke jakoś dziwnie? Podobała ci się ta historia z tym treningiem Grogu?
Fajnie wyglądało, ale bez obrazy ten Luke w ogóle nie przypominał Luke'a z filmów, a to przecież nie jest mega późno po utracie Imperium całego.
No tak, no to jest kilka lat. A czemu mówisz, że nie przypominał, że wyglądał inaczej z twarzy, tak?
No tak, że mega jakoś go postarzyli.
Postarzyli go? No to dlatego pewnie on ci inaczej wyglądał, że to nie był ten sam aktor, tylko oni go komputerowo zrobili, wiesz?
No serio?
No na serio, on tak tylko był, twarz miał komputerowo zrobioną. Ale sam trening ci się podobał? Jak tam Grogu żaby próbował zjadać i w ogóle?
Tak to było śmieszne, jak oni medytowali sobie przy stawku, jak Luke nie patrzył, to Grogu sięgał ze stawku żabę.
No, dokładnie.
Albo na przykład jak Lucas to zobaczył, to wyjął mu wszystkie żaby ze stawku, to Grogu tak tak dziwnie popatrzył na te żaby i się na nie rzucił, a Luke je znowu do wody odłożył.
No, a powiedz mi, bo tak, nam się zakończenie drugiego sezonu podobało, że w końcu Grogu odchodzi z serialu i w końcu mieliśmy nadzieję, że będzie inna historia.
<laughs>
No a tutaj nagle się okazuje, że jednak Grogu nie zostanie Jedi, tylko wraca do Mandalorianina. Podobał ci się w ogóle ten pomysł na to?
Tak, bo jakby O, Grogu, to widać, że Grogu woli Mandalorianina, jak już bycia Jedi czy mieczy świetlnych.
Tak, no to prawda. No i po tych dwóch odcinkach z Mando i z Grogu cała nasza ekipa próbuje pomóc Fettowi, który zostaje zaatakowany przez klan Pajków. No i ostatni odcinek sezonu, cały finał to jest jedna wielka walka w mieście. No i teraz powiedz mi, czy tobie się ta walka podobała?
Mega.
Mega ci się podobała?
No tak, a na koniec, tak, a w przedostatnim odcinku był jeszcze taki krótki odcinek, co przyszedł łowca nagród, jak on się nazywał, ten z niebieską twarzą, z czerwonymi oczami, no Cad Bane, no tak, no tak i go zastrzelił, a później tam ludzie z tamtego Fett im mówił, żeby przylecieli na pomoc i oni przyjechali w takim kluczowym momencie na czołgu.
Naprawdę? Aha, tak, Cad Bane, co do szeryfa Cobba Vantha przybył, tak? Na czołgu przyjechali w kluczowym momencie, tak?
No tak.
I co, i podobała ci się ta cała rozruba w tym mieście?
Tak. A tam było najfajniejsze, jak Fett jeździł na Rancornie.
Na czym? Na Rancornie jeździł?
No tak, a drugi z najfajniejszych to było takie, co Mando próbował, bo Rancor pod końcówkę Fetta zwalił i Mando próbował go przytrzymać, i go jakby przestraszył a Rancor rzucił Mando, a Grogu podszedł do Rancorna i się do niego przytulił.
<laughs> No widzisz, czyli się nam Żabol przydał na coś w tym odcinku.
No tak, żabą.
Żabol, no dobra, to powiedz mi Grogu, tak?
Grogu.
A jak ty ładnie o nim mówisz dzisiaj. <laughs> No dobra, no to powiedz mi, jak oceniasz cały serial, bo ja ci powiem, że jak ja go pierwszy raz oglądałem, to on mi się nie podobał. Wiesz, jak ja mówiłem na ten serial?
Jak?
Że to są starzy ludzie na pustyni. I że tylko nuda i chodzą i gadają, i chodzą i gadają, i że to jest słabe, ale widzę, że to by się podobało.
No ale chyba tobie za drugim razem też chyba się bardziej spodobało.
To jak ocenię? No nie wiem, ja nie wiem, ale
A ty na ile oceniasz? Ty na ile?
mi się podobało, że tobie się podobało.
Ty na ile oceniasz?
No nie, ja słabo oceniam ten serial, mi on się nie podobał.
5 na 10?
Ale najważniejsze jest pytanie, jak tobie się podobał, bo słyszę po entuzjazmie w twoim głosie, że tobie się bardzo podobał.
7 na 10.
7, tak? 7 na 10? Ja myślałem, że powiesz 8 na 10 nawet.
A ty 5 na 10.
<laughs> Nie, to co, 8 na 10 czy 7 na 10?
Tak, 7, 7, 7.
7, tak? To powiedz, co było najgorsze, a co było najsłabsze? Tak na koniec.
Najgorsza rzecz, jaka mogła być, to jest to, że Mandalorian się tam pojawia, bo to nie ma sensu, że nagle znikąd się pojawia kawałek z Mandalorianinem.
No widzisz, ty masz tyle lat, co masz i to wiesz, a scenarzyści tego serialu tego nie wiedzieli. Bardzo dobrze. A co było najlepsze w tym układzie?
Najlepsze było, jak Grogu <laughs> poleciał, żeby łowić żaby, a Luke mu je wrzucił do wody.
No, to było śmieszne, to prawda. No dobra, to teraz jeszcze mi powiedz, czyli co, jak ktoś chce na przykład w środę, tak jak my, zasiąść do trzeciego sezonu Mandalorianina, to musi obejrzeć twoim zdaniem całą księgę Boby Fetta, czy wystarczy na przykład jak obejrzy ten odcinek 5 i 6, kiedy tam się Mando pojawia i Grogu?
Raczej tych pierwszych trzech nie trzeba, bo to są z ludźmi pustyni, ale te pozostałe to raczej powinno się, bo nie będziesz znał historii.
Nie będzie się znało historii. Czyli jednak to jest jakoś tam ważny serial, jeżeli ktoś chce śledzić dalsze przygody Mando i żabolca jedzącego żaby, tak?
<laughs> Tak, Grogu.
Grogu. No dobrze. No to co, to tak jak słyszycie, ja zadowolony specjalnie nie jestem, ale to nie jest zaskoczenie, bo o tym wielokrotnie opowiadaliśmy w innych podcastach, ale Hubertowi się bardzo podobało. To co? To jeszcze powiedz mi...
Nie bardzo. 7 na 10 to jest mało.
7 na 10 to jest mało, już się nie wstydź, może ci się podobać, nie musisz tutaj ten.
Nie no. 9 na 10 to dużo.
9 na 10 to dużo. Dobra, a teraz powiedz mi jeszcze jedną rzecz na sam koniec, bo mówimy, że w środę jest no, trzeci sezon Mando. Widzieliśmy trailer i wydaje ci się, że ten trzeci sezon będzie fajny?
No tak średnio.
A dlaczego? Co ci się tam nie spodobało w tym trailerze?
Najśmieszniejsze w trailerze... Nie, wspomniało mi się, co było najśmieszniejsze w Boba Fetcie, wiesz co?
No.
Jak pod końcu, na samym końcu Grogu puka Mando w szybkę jeden raz, Mando mówi nie, dwa razy Mando mówi nie, trzy razy Mando mówi nie, a tak wali, że pół galaktyki słyszało, no dobra, ale ostatni raz i wchodzą na drzewo.
<laughs> No dobra, ale to powiedz, mówię, czemu mówisz, że tak sobie ci się spodobał ten trailer trzeciego sezonu?
Nie wiem, tak dziwnie wyglądał.
Dziwnie wyglądał.
No tak.
No chyba będzie dużo Mandalorian, więc się dowiemy, co tam się stało z Mandalorą, ale tam widziałeś, że tam nawet rycerze Jedi byli. Ciekawe, co tam będzie, czy znowu będą jakieś retrospekcje z przeszłości, czy co oni tam wymyślą, nie?
No tak, tylko że to nie miałoby sensu, jakby były retrospekcje z przyszłości.
No zobaczymy, zobaczymy. No dobra, no to słuchaj, dziękuję ci bardzo za dzisiejszą rozmowę. Super było posłuchać, co mówisz. Tak, piona. I do usłyszenia w przyszłości. Cześć.
Pa!
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!